Siema, Santiago, witam oczywiście na G cztery, kod promocyjny lepszy na stronie to jest Santi siedem, z moim kodem masz oczywiście plus pięć procent do depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników. O takiego właśnie Milspeka masz na start. Przypominam, strona, jak i ten film i wszystkie na moim kanale przeznaczone są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich plus osiemnaście oraz przypominam Ci, że otwieranie skrzynek wiąże się z ryzykiem otrzymania tańszego skina niż wartość skrzynki. Miej to na uwadze, że czasami na skrzynce można stracić. Dzisiaj będzie propozycja widza z Discorda, także jeśli nie macie jeszcze na Discordzie, wpadaj śmiało. Zapraszam Cię z otwartymi rękami, z chlebem i z solą i z giveawayami na Discordzie. Dzisiaj będzie fajny film, e, propozycja e, widza skrzynia Evron za trzysta dwadzieścia złotych e, na bitwach. Na bitwach, ale zwyklaki też sobie potwieramy. E, Evrona otwieraliśmy często dosyć na strumykach, które są praktycznie co dwa dni, e, więc, więc Evrona skrzynkę dobrze wszyscy raczej znają. E, I ta skrzynka jest spoko. Zaraz wam pokażę, co jest w środku. Jeszcze raz kliknąłem, żeby otworzyć. I dać nam A W P Containment Breach. Miałem A W P, e, tą tak z pół roku temu, grałem, tylko w lepszym stanie miałem, bo w Field Tested chyba. Mhm, mhm. No i środek y, skrzynki prezentuje się w ten sposób. Są naprawdę mocarne skiny tutaj, te najwyżej u-, usytuowane są no, najlepsze w tej skrzynce. E, A te najniżej też nie są całkiem, e, całkiem tragiczne, bo mamy rękawiczki na pięciu procentach, mamy P dziewięćdziesiąt Asimov, która jest, która jest ładnym skinem za siedemdziesiąt złotych. Także tutaj ładnych skinów nie brakuje w tej skrzynce. Otwórzmy jeszcze, myślę, z dwie, trzy, e, zwyklaki i przejdziemy na bitwę. W sumie otwórzmy trzy naraz za tysiąc złotych. Skrzynia Evron i mamy, e, Containment Breach, znowu A W P. Dobra, przejdźmy sobie w takim razie, e, na bitwę na skrzynię Evron. E, dodajemy ją do bitwy. E, myślę, że możemy zrobić za dwa tysiące bitwę siedem skrzynek Evrona na trzy osoby. E, zobaczymy, jak rzuci, zobaczymy, jak da. Pamiętajcie, że bitwy to też ryzyko, że przeciwnik wygra, a niekoniecznie ja, więc miejcie to na uwadze. Ja zrobiłem na trzy osoby tą bitwę, e, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Jerry Crusher dołącza. siedem skrzynek Evrona. Mhm, mhm. Ciekawe, czy poleci w dzisiejszym odcinku jakiś banger. Jeszcze przed tą bitwą zastopuj i napisz w komentarzu, czy według Ciebie poleci dzisiaj jakiś banger powyżej dwóch tysięcy, załóżmy na to. Powyżej dwóch tysięcy, czy coś wyleci ze skrzyni Evrona. Eee, myślę, że jest taka szansa. Myślę, że jest taka szansa. Eee, tylko żeby dla nas poleciał, bo jednak ta skrzynka fajna, bo trzysta złotych to du-, dużo, dużo. Droga skrzynka. Eee, no ale jeśli droga skrzynka, to też drogie itemy mają dużo szan-, dużą szansę na wypadnięcie, tak? Więc sprawdźmy, czy nam się uda. Póki co to chyba Jerry prowadzi tą bitwę. Jeszcze powiększa swoje prowadzenie taką P dziewięćdziesiąt fajną do gry C S dwa.
I dopieszcza wszystko Jaguarem. Niestety ta bitwa przez nas, przez nas przegrana. Zobaczymy, jakiego dostaniemy skina gwarantowanego, bo oczywiście z każdej bitwy, nawet przegranej, otrzymujemy skina. I taki digielek mi się podoba. I takiego digielka wypłacę do swojego ekwipunku. E, a, nie, jest, oczekuje na dostawę. No to jeśli jakiś skin oczekuje na dostawę, można go wymienić w prosty sposób na inny skin o podobnej cenie. Więc ja sobie na coś wymienię i wypłacę do swojego ekwipunku na Steam. E, I myślę, że może to być... O, wypłacę sobie takiego kartela w stanie mini-, minimal wear, zaznacz, wypłać. E, zaraz go zaakceptujemy na Steamie. E, strze-, sprzedam sobie jakieś tutaj, e, itemki, żeby było mnie stać na kolejne skrzynki Ewrona. E, no i kolejne skrzynki Ewrona otworzymy również na bitwie. E, tym razem zróbmy sobie bitwę na dziesięć skrzynek. Mm, Też, albo na dwie osoby, na dwie, mniejsze ryzyko, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Albo ja wygram, albo mój przeciwnik. E, no, tą bitwę bardzo, bardzo chciałbym wygrać, bo jednak budżet nam się uszczuplił po tej pierwszej, a ta jest jeszcze droższa, więc no, liczę na wygraną. E, przedmiot został wysłany, jak widzicie, w mgnieniu oka dos-, dostaję ofertę z G cztery Skins. E, i to są rękawiczki dla niego, to są rękawiczki za siedem stów. Dla mnie niestety nic, ale spokojnie, jeszcze może będzie pięknie. Jeszcze będzie może pięknie, jak na razie to prowadzi o tysiąc czterysta w wartości skinów. Ma więcej, oczywiście skiny do gry C S dwa, leci nam A W P. E, Okej, całkiem nieźle. Mm, to według moich obliczeń wygrywa o ile? Już się pogubiłem, ale, <laughs> ale gdzieś tak o ile? trzysta złotych wygrywa? No już więcej. Gdzieś o siedemset złotych wygrywa. Według mnie, ale nie jestem pewien. Nie jestem pewien do końca. No, z kafla do przodu na sto procent jest. Musimy coś fajnego trafić. Asimowka fajnie. czterysta kosztuje. Mm, Okej, jego też dobry skin. sto trzydzieści. No musi dla nas polecieć coś za pięćset minimum, żebyśmy mieli szansę to wygrać. A leci dla niego P dziewięćdziesiąt za czterysta, więc ta bitwa no niestety przegrana, yy, i wygrywa Bot Crusher. Oczywiście pamiętajcie, że na stronie też jest dzienna skrzynka do odbioru. Nie mówiłem o tym wcześniej, więc wspomnę, żebyście sobie dzisiaj odebrali, e, bo ta skrzynka jest za darmo. Czym wyższy poziom, e, dziennej skrzynki, tym lepsze są w niej rzeczy. Ja mam szósty poziom i otwórzmy skrzynkę darmową, codzienną i leci nam P dwieście pięćdziesiąt Asimov. To jest fajny skin i taki skin już coś kosztuje, bo osiem czterdzieści to nie jest mało. E, lecimy do skrzynek za expa i to też jest fajna opcja, jeśli wbijasz poziom na stronie, to dostajesz klucze do skrzynek, e, właśnie po kolei od tej rastowej aż do diamentowej.
I ja tą diamentową sobie otworzę, bo potrzebujemy trochę budżetu, więc oczywiście może tutaj nam to pomóc. I zdobywamy A W P jak za darmo, to i ocet słodki i oczywiście tak, taką skrzynkę, jeśli masz do niej klucz, to co sześć godzin możesz otwierać. Ok, sprzedałem trochę itemów, mam jeszcze tysiąc trzysta. E, zróbmy sobie jeszcze jedną bitwę na skrzynę, skrzynkę Ewrona. No za całość, zróbmy sobie cztery skrzynki Ewrona na cztery osoby, zaryzykujemy na cztery osoby. Czym więcej osób w bitwie, tym większe ryzyko właśnie, że ktoś inny wygra, niekoniecznie my, ale sprawdźmy, bo jednak chciałbym odrobić to, co w poprzednich bitwach, yy, niestety straciłem, można powiedzieć, bo przeciwnicy moi wygrali. Zobaczymy, jak będzie w tym. Pierwsza skrzynka Ewron dla nas, kosa leci Crimson Web Nawaja. Kolejny Ewron również dla nas, skin za cztery stówy. Póki co zapowiada się nieźle. Trzecia skrzynka, mm, leci dla niego Masterpiece, ale jeszcze mamy przewagę. I ostatnia skrzynka dla nas leci kosa, wygrywamy tą bitwę, więc można powiedzieć, że delikatnie się odbiliśmy, bo ta bitwa wygrana i mamy, e, wartości tych skinów trafionych do gry C S dwa uzbierane dwa tysiące siedemset. Oni oczywiście trafiają skiny gwarantowane. Ja przypominam Ci też, że na stronie trwa event, który będzie się kończył prawie za dwa miesiące, więc możesz sobie z niego skorzystać. Jest, em, są skrzynki eventowe, Gem Case, Destiny Case i Ranking. E, to są skrzynki za walutę eventową, są również skrzynki eventowe, e, za hajs, a przy ewentualnej wpłacie, do czego nie zachęcam, ale mówię, że jest taka opcja, to z kodem Santi siedem, wpłacając przykładowo sto złotych, dostajesz sto pięć złotych ze standardowym bonusem plus pięć procent do depozytu i oczywiście walutę eventową, którą później możesz wykorzystać w trybach eventowych, o których wspomniałem, a na stronie masz wiele metod płatności, e, zaczynając na przykład od skinów do C S A, które możesz, e, wpłacić na stronę, po PaySafeCardy, bliki i tak dalej, i tak dalej. Serdecznie dziękuję Ci za ten opening. Mam nadzieję, że Ci podobał. Jeśli tak, to łapkę w górę, wbijaj na Discorda, e, i oczywiście na stream. Serdeczne dzięki, trzymaj się, na razie, cześć.